Nagrywamy recenzję książek.
Teraz?
No.
Dobra, najpierw zrobimy coś innego.
Kibel masz? Taki ładny?
Nie wiem, czy taki ładny, lepiej go nie otwierać.
Co z nim zrobić trzeba?
Wywalić go trzeba.
Wywalić kibel?
No, wiesz.
Dawno nie robiłem takich rzeczy, Piotrek. Się leje coś z tego gnoja.
<laughs> No, no, coś leje.
Coś tu zrobił. Durniu jeden. Stary dureń nie wylał ksików z kibla. Co się leje z zasrańca pieprzonego. A teraz, moi drodzy, zapraszam na recenzję książek. Tyry, tyry, ty, ty. Oho.
Oho, o masz.
Oho, no to już końcówka widzę.
No.
Witam was, moi drodzy, z tego oto pokoju, w którym Piotr ma jakieś żółte żarówki i każdy tutaj wygląda, jakby miał chorobę wątroby.
Chorobę, chorobę wątrobę.
Tak. Nie da się nic z tym zrobić, więc nie mówcie, <laughs> że nagle w jeden dzień zachorowałem na wątrobę. <laughs> Nie. Zanim jednak zaczniemy od tych recenzji, chciałbym tylko pokazać dwie na szybko książki, czyli Wojownik Czasu i Przeszkoda czy Wyzwanie. Obydwie je przeczytałem. Są to książki bardzo fajne, powiem wam, jeśli chodzi o tematykę samorozwoju, to bardzo polecam to, a dlaczego, to zaraz wam powiem. Przeszkoda czy Wyzwanie, stoicka sztuka, tak na szybko, moi drodzy, o czym jest ta książka? E, według mnie jest to bardzo dobry poradnik dla ludzi, którzy e, chcą podążać ścieżką sukcesu e, i ogólnie rozumianą właśnie taką mm, progresją w życiu. Co mi się w niej podoba bardzo, to to, że jest podzielona na takie krótkie rozdziały. W każdym tym rozdziale znajdziecie naprawdę motywujący cytat. Nie jakiegoś dupka zwykłego, tylko na przykład pana Roosevelta, Seneki, Epikteta i tak dalej. Naprawdę fajne cytaty, motywujące bardzo do działania i bardzo treściwie napisana. Jeśli ktoś naprawdę zeżarł dużo książek o rozwoju osobistym, to ta książka mm, też mu się przyda, bo dla mnie było to takie fajne przypomnienie tego wszystkiego. Dla takich ludzi, którzy chcieliby zacząć kształcić się w tym temacie, jak najbardziej jako taki początkujący poradnik. Też fajne. To też wam zaraz pokażę. Wojownik Czasu na szybko jeszcze, jak Piotr przesuwa kabel tam. No jest to książka już bardziej taka do zadumy, że wiecie, siedzicie, myślicie nad sensem istnienia, bo jednak autor jest dość takim gościem kontrowersyjnym.
Samurajem chyba, z tego co widzę.
Nie, samurajem nie, ale, ale właśnie wyznaje coś takiego, że trzeba ucinać wszystkie te rzeczy, które nam przeszkadzają i żyć teraźniejszością. Tak i...
A czekaj, a może, a może bez światła tak?
Nie, to chyba nie, nie będzie nic widać raczej. Teraz znowu wam wampir pewnie.
Teraz coś niebieski, teraz jest noc w kinie. Czyli co, jednak nie będzie żółtego, tak?
Jednak nie będzie, jednak nie będzie żółtego, moi drodzy.
Zmieniamy.
<laughs> Będzie po ciemku. Dzisiaj mamy e, taką trochę różnorodność, bo dwie dotyczą diety, e, albo niejedzenia w ogóle i oddychania. Też bardzo dwie kontrowersyjne książki, bo praktycznie przeciwstawne, jeśli chodzi o ten styl. E, więc zaczynamy. Zaczynamy od, e, według mnie, bestsellera na ten rok. Nie czytałem lepszej książki w tym roku, czyli Głodówka krok po kroku Jasona Funga i Jimmy'ego Moore'a.
Dlaczego jest taka fantastyczna? To już Wam teraz mówię. Książka, która absolutnie zafascynowała mnie ostatnio, bo według mnie jest to najlepszy poradnik, jeśli chodzi o głodowanie. Czytałem już trochę książek o głodowaniu, jednak żadna z nich nie była tak fajnie napisana i podzielona na naprawdę fajne części i rozdziały. Co tutaj jest takiego w niej ważnego? To no oczywiście wstęp to wiadomo, tam posty religijne, to to tam, to Jezus, Budda i tak dalej. Natomiast przechodząc już dalej, to w każdym rozdziale macie naprawdę fajne rzeczy, nie tylko właśnie napisane takie disclaimery, nie wiem jak to nazwać, przez różne gwiazdy właśnie takie głodówkowe, ale też na samym końcu, na potwierdzenie tego wszystkiego, materiały źródłowe i tego jest od zesrania, tak brzydko mówiąc. Co tu jeszcze mo- mogę powiedzieć o tej książce, to to, że jest naprawdę fajnie napisana tak profesjonalnie, ale bez sztywki takiej totalnej, no bo właśnie to jest Jason Fung i jego styl. Zadowolony, proszę. I schodzą książki, mówią, że na głodówce nie da się zarobić. <laughs> O właśnie, jeśli Was interesują takie rzeczy jak e, spalanie kalorii, w stylu, że wrzucamy w siebie ileś tam kalorii, a później e, wyrzucamy tyle samo, to tutaj właśnie e, jest bardzo fajnie napisane o tym, że no nie jest tak do końca i jednak e, no ustaw sobie, Piotrek. Co ten Piotr robi tu?
Rozwaliło mi się.
Warto też dodać, że moi drodzy, nie dość, że jest to książka o głodówce, to na samym końcu macie jadłospisy, co ciekawe. Yy, właśnie są to, <laughs> tak, tak.
<laughs> To ciekawe.
Chodzi o to, moi drodzy, że oczywiście nie będziemy wieki na głodówce i wiadomo, że jeśli głodujecie kilka dni, czy kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt, bo, kilkadziesiąt, bo takie są przypadki, no to jakoś trzeba wyjść z tej głodówki, albo no, jeśli decydujemy się na głodowanie co drugi, co trzeci dzień, to też właśnie możemy skorzystać z takich oto tutaj jadłospisów, które nam przygotowali autorzy. Według mnie książka jest rewelacyjna, jest bardzo ciekawa, dużo mówi o tym, że, na, że mięśnie po prostu się nie palą na przykład na, na głodówce. Dlaczego miałyby to robić w sumie, no skoro organizm walczy o przeżycie, no to chyba kurde lepiej mu spalić tłuszcz, a nie mięśnie, nie? Podsumowując, moi drodzy, nie dość, że bardzo dobrze się to czyta jako poradnik, to jeszcze po każdym rozdziale oczywiście badania. Jak ktoś, nie wiem, chciałby zacząć głodówki, a jednak się boi, nie ma według mnie lepszej pozycji jak to. Tutaj wszystko znajdziecie, pełne kompendium. E, wiadomo, ktoś może się zdziwić, no co można o głodowaniu <laughs> powiedzieć, to głodujesz, nie jesz i tyle. Ale jednak mimo wszystko wchodzenie w post, wychodzenie potem z tego postu, żeby później nie odbiło i nie żreć jak świnia po tym poście, to warto coś takiego przeczytać. I tyle moim zdaniem. Tyle na temat tego D N A żywienia. Tą pozycję polecam każdemu, kto nie jest w keto, aby przekonał się, że jednak keto jest bardzo dobre, chociaż y, ta książka wprost nie traktuje o keto. Y, o co chodzi? To już Wam mówię. D N A żywienia to coś, co właśnie y, według mnie powinien przeczytać każdy, nie tylko y, jeśli jest na diecie keto, ale i właśnie takiej tradycyjnej, bo mimo wszystko książka nie jest napisana w ten sposób, że y, keto jest dobre, ale wskazuje na to tak ym, Jak to powiedzieć, Piotrek? Brakło mi słowa. Nie, nie, nienachalnie, niejednoznacznie, nienachalnie, inteligentny, e, inteligentny widz e, wyciągnie wnioski sam, że coś w tym jest, że jednak pokarmy takie jak kości, jak tłuste mięsa, jak szpik, e, jak e, kiełki czy kiszonki są naprawdę dobre i warto je wrzucić do każdej diety.
Niejednoznacznie.
Oraz właśnie ograniczenie węglowodanów też w jakiś sposób powinno e, pomóc nie tylko właśnie e, w cukrzycach i innych takich schorzeniach, ale właśnie w ulepszaniu takiego swojego codziennego życia. Trzeba to przeczytać, jeśli chcecie długo żyć. Właśnie tutaj jeszcze należy wskazać na to, że autorzy gromadzili, gromadzili zwyczaje żywieniowe najdłużej żyjących plemion, e, różnych społeczności i tak dalej. I właśnie no, no jak, jak można nie chcieć tego przeczytać, no żeby wiedzieć, jak najdłużej żyć. No. Kto jest ciekawy, jak w prosty sposób przedłużyć życie i dlaczego tak ciągnie nas do tradycyjnego pożywienia, a nie do jakiegoś sztucznego, przetworzonego. Świetna pozycja. Polecamy z Piotrem. Piotr też poleca. Co tu jeszcze można o tej książce, moi drodzy, powiedzieć? Jak widzicie, jest bardzo gruba, ale jest przy okazji niedroga, bo jest to niszowy temat jednak, e, innowacyjny bym powiedział i coś takiego, e, co nie ma w sumie w innej pozycji. Jak tutaj nawet jest napisane, cztery filary naturalnego jadłospisu, czyli nie każą nam się tutaj autorzy zamykać w jakichś sztywnych ramach, tylko z tego se wezmę, a to z tego se wezmę i stworzę sobie idealną dietę. Także to tyle o D N A żywienia, bardzo ją polecam. Nawet jak nie sięgniecie po głodówki krok po kroku, to to naprawdę warto. Jeśli nie jesteś na keto i jesteś na keto, to przeczytaj to, bo super książka. Teraz pozycję o oddychaniu, co jest bardzo ważne. To jest taka, wydaje mi się, rewolucja naszych czasów, bo zawsze się mówiło o diecie, o głodówkach i tak dalej, posty okresowe, to wszystko wiadomo, jakaś była dla nas rewolucja żywieniowa, gdy wprowadzaliśmy, a to tutaj ketoza, a tu weganizm, wegetarianizm, różne rzeczy. Nigdy nie mówiło się jednak o oddychaniu. Ci, co przeczytali, to pewnie wiedzą, ale nie wiecie, jak oddychanie prawidłowe może polepszyć nie dość, że właśnie długie życie, jakość tego życia, to jeszcze właśnie wydolność i takie mm, samopoczucie nawet. Zaczynamy od książki Tlenowa przewaga i co my tutaj mamy? Teraz na szybko właśnie te, tak, te dwie heretyckie książki, które w jakiś sposób się wykluczają, ale i też no, uzupełniają.
Teraz to heretyckie najlepsze.
Tlenowa przewaga i Co nas nie zabije. Zacznę od Tlenowej przewagi, którą już bardzo dawno temu czytałem, ale teraz jest przy okazji na podketo kropka p l do kupienia. Tlenowa przewaga, moi drodzy, o czym to opowiada? Jest to bardziej poradnik oddychania, takiego na co dzień, aby po prostu nie dość, że żeby sobie polepszyć właśnie wydolność, to przedłużyć sobie życie. Autor naprawdę przygotował tutaj bardzo dużo takich mm, ćwiczeń oddechowych, które możecie nawet w domu wykonywać, jak se siedzicie w, na kanapie i oglądacie telewizję. No nie jest to jakaś książka super ilustrowana czy coś. Wydanie jest fajne. Zapomniałem o wydaniu w ogóle mówić, zawsze tak o wydaniach dużo mówię, że okładki.
Zawsze mówisz, no.
Wydanie bardzo ładne, jeśli chodzi o okładkę, to bardzo mi się podoba, jest taka zboczona.
Pachnie też zboczo- zboczeniem takim książkowym, e, ale jeśli chodzi o ilustrację czy coś, no to taka podstawa, wiecie, no, papier jest tani, e, ale nie, nie chodzi o to tutaj tylko o właśnie o treść, bo treść e, dla niektórych może być bardzo kontrowersyjna. E, to, co wiedzieliście o oddychaniu, czyli jak najwięcej tlenu e, przyswajać, no okazuje się tutaj, że jest to y, błędne, bo według pana, który napisał tę książkę, no powinniśmy jednak oszczędnie oddychać, bo wszystko co w nadmiarze staje się trucizną. No taka jest dewiza tego pana. Także jeśli chodzi o tlen. Autor tej książki e, ma ciężkie nazwisko, nie będę nawet starał się go wymawiać. McKeown. <laughs> Patrick McKeown. <laughs> No mniejsza o to, jak się nazywał. E, badania, jakie prowadził ten pan, to e, niektóre nawet dowodzą tego, że ludy, które oddychały nosem całe życie, czyli plemienia, plemiona na przykład indiańskie czy masajskie, nie miały problemów aż takich z krzywymi zębami i właśnie z wąskimi czaszkami, jak e, współczesne e, no, plemię to nasze, <laughs> europejskie, które po prostu oddycha mordą cały czas i, i ma to gdzieś. I kontrowersyjna, ale według mnie warto. E, jeśli interesuje Was, dlaczego oddycham nosem, nawet na treningu, to pozycja jest dla Was. Moi drodzy, podsumowując tę oto pozycję, wiecie już mniej więcej, dlaczego oddycham przez nos, ale oczywiście musicie ją przeczytać, żeby e, dowiedzieć się szczegółów oraz planu, e, który pozwoli Wam efektywnie oddychać w ten sposób. No tutaj właśnie ta książka wpłynęła na mnie tak mocno, że trenuję oddychając tylko przez nos. A dlaczego? Bo jestem psycholem, jeśli chodzi o długie życie. Nie interesują mnie osiągi, nie interesuje mnie pięć procent więcej na treningu, a pięć lat więcej życia, więc dlatego robię tak. Co nas nie zabije? Prawdopodobnie trochę popularniejsza, no bo to jest książka opracowana przez, przez Scotta Carneya, jednak opisany jest w niej tutaj sposób oddychania i nawet nie tylko oddychania, ale o tym za chwilę. Chodziło mi oczywiście o Wima Hofa, który jest guru, jeśli chodzi właśnie o takie zdrowe, szamańskie życie, wiecie, bieganie z gołymi jajami po śniegu, gdzieś tam coś <laughs> łapie innych ludzi, gdzieś nie wiadomo gdzie. <laughs> No dobra, nie aż tak, ale o co mi chodzi? <laughs> Ale o co mi chodzi? Scott Carney, czyli właśnie dziennikarz, który e, na samym początku po to pojechał do tego gościa, żeby go zdemaskować. No nie zdemaskował go, a nawet zrobił to samo ze sobą i teraz robi to samo. Boże, nikt tego nie kupi potem. <laughs> Przejdźmy teraz do książki. Co nas nie zabije, co prawda czytałem tę książkę, ale damy się wypowiedzieć Pioterowi, bo myślę, że jego jest mało na tym kanale, a tak naprawdę on robi robotę, mnie to macie gdzieś.
<laughs> O, to jest zdjęcie. To zdjęcie oddaje w zasadzie yy, ducha tej książki. To coś. Damy takie zbliżenie.
Dobra, to siadaj, Piotruś, będziesz opowiadał, o czym jest ta książka i czym ewentualnie różni się od tlenowej przewagi. Co jest na przykład o oddychaniu powiedziane? Dużo tlenu wdychać, mało.
Nie, tutaj akurat Wim Hof prezentuje trochę odmienny pogląd niż w poprzedniej książce, bo on,
Pewnie każe oddychać jak zboczeniec.
on znowu oddycha jak zboczeniec i to jest jego metoda na trening.
No.
Jego zdaniem powinno się właśnie w ten sposób trenować. To jest opisana ta metoda treningowa, jak to robić. I na przykład dzięki tym metodom treningowym można wstrzymać oddech po trzech takich sesjach yy, na trzy minuty, co ja już robię spokojnie.
Trzy minuty oddychać chyba zgłupiałeś.
Trzymać oddech.
Ja chcę zobaczyć, bo ja uważam, że...
Ale to nie, nie w tym sęk. On po prostu tutaj y, proponuje wystawiać układ odpornościowy na ciągły stres i poprzez właśnie narażanie się na stres rozwijamy ten układ odpornościowy.
Mhm. Mhm.
Yy, począwszy od, oddych, yy, od oddychania, skończywszy na zimnych prysznicach, od których już jestem uzależniony troszeczkę po prostu.
<laughs> I co, uważasz, że nie mamy zbyt dużo stresu w dzisiejszych czasach, żeby jeszcze tak bardziej stresować organizm?
Mamy stres, ale trochę inny, taki stres yy, wyniszczający, a tutaj jest zaproponowany taki, taki pierwotny bardziej, który jest yy, porównaniem do walki z naturą, bo my dzisiaj z naturą nie walczymy, mamy, mamy klimatyzację, mamy ogrzewanie, a w tej książce jest zaproponowane to, żeby wrócić właśnie do takiego czegoś, wskoczyć do lodowatej wody.
Mhm. Mhm. No też racja. I tutaj chyba warto powiedzieć o tym, że właśnie Patryk, poprzedni, autor poprzedniej książki, czyli Tlenowi Przewagi, on trochę inaczej do tego podchodzi, bo mimo wszystko według niego no, są takie czasy, jak i inne, więc powinniśmy dostosować ten sposób oddychania taki bardziej spokojny, żeby jeszcze bardziej się nie katować.
Tak.
A tutaj widzisz, no Wim Hof, jednak wracajmy do tego, co było, miejmy w dupie telewizory i, i po prostu chodźmy na bosaka.
Tak, ale uzupełniają się, przedtem powiedziałem, że się wykluczają i uzupełniają, a uzupełniają się dlatego moim zdaniem, że Wim Hof proponuje metodę treningową.
Tak. Tak.
To jest metoda treningowa, a nie metoda na...
Tak.
On nie chodził cały czas, nie oddychał, tak po prostu nie hiperwentylował się.
Tak, tak, tak. Ja ci jeszcze, ja ci jeszcze przerwę, bo zapomnę potem. O, już zapomniałem. <laughs> Nie, chodzi o to, że właśnie ludzie trochę nie rozumieją. Mówią, że Wim Hof i, i właśnie McKeown <laughs> są...
Się wykluczają, tak?
Tak, a to właśnie nie o to chodzi. Można uzupełniać jedną metodę wraz z drugą. Jeśli nie jesteście na treningu, no to możecie robić zupełnie inaczej. Ja akurat uważam, że wolę zawsze oddychać nosem, bo mi chodzi nie tylko... Mi chodzi, w ogóle mi nie chodzi w sumie o osiągi treningowe, ale właśnie o jak najdłuższe życie. Ale jeśli jesteście na przykład sportowcami, zawodowcami, albo po prostu zrzucili, z, zrzucili was, nie wiem, na Syberię, no to Wim Hof jak najbardziej. I też możecie uzupełniać te dwie metody.
Dlatego jeżeli chcecie przeczytać, jak się wchodzi na Kilimandżaro w majtkach samych, <laughs> albo jak sobie tak siedzieć potem.
I co, myślisz, że go nie tłucze z zimna? Oj Boże.
Nie, co ty, to jest fotomontaż w ogóle.
Na bank, narysowany jest o. No jeszcze Piotruś zapomniał powiedzieć, jak to on. Pokażmy tutaj wykres jeszcze.
To to czytać, to to czy nie to?
No nie no, czego zabierasz, no ale powiedz, no do...
Czekaj, no bo to nie ten wykres chyba, były dwa. A, tak jest, dobra. Nie jest to książka o ketozie ani o diecie, ale autor podał się eksperymentowi, w którym zbadał sobie e, swoją wydolność i analizator tlenu wskazał, z czego czerpie, z jakiego źródła czerpie energię, czy z tłuszczu, czy z węglowodanów.
No. No i kurde, co to Piotrek na tym wykresie jest?
No i się okazało, że zdaniem y, tego lekarza, tego naukowca, który bada sportowców, y, zawodowcy czerpią energię właśnie z tłuszczów.
O Jezu, co?
Jak to możliwe? Nie jest to książka o diecie, ani o ketozie, przypomnijmy jeszcze raz.
To Piotrek mój światopogląd wległ w gruzach teraz.
Mój chyba też.
Podsumowując, moi drodzy, co nas nie zabije, nie dość, że dowiecie się tutaj bardzo ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o oddychanie, o morsowanie i inne takie rzeczy, które pozwolą wam nie dość, że dłużej żyć, to e, właśnie tak, psycholem takim jak ten właśnie pan.
Stać się sukinsynem po prostu, bo to, to, to jest ta książka.
No już nie mówię, co on tam robi w tej książce, ale właśnie zmierzając, zmierzając do stylu, w jakim jest napisana, jest ona napisana bardzo ciekawie, w sposób taki reportażowy i taki, który zaciekawia naprawdę, że jak to czytacie, to chcecie wiedzieć, co on za chwilę zrobi. Dlatego, że była pisana właśnie przez dziennikarza Scotta Carneya. Podsumowując, moi drodzy, jeśli chcecie polepszyć jakość swojego życia, trochę wydłużyć, może trochę coś szalonego zrobić, to wszystkie te książki znajdziecie na podketo kropka p l. Bardzo polecam. Myślę, że
Dodaj, Rafał, że żyjemy standardowo w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy dostęp do wiedzy jest powszechny, więc nic tylko się uczyć.
tak, tym bardziej, moi drodzy, że czeka nas lockdown, więc co do cholery innego robić, jak czytać, poszerzać swoje horyzonty i być coraz lepszym człowiekiem. Tyle, dziękujemy bardzo. Wywalić kibel?
No, wiesz.
Dawno nie robiłem takich rzeczy, Piotrek. Zanim zrecenzujemy książki, to trzeba zrobić bardzo męską rzecz i nie będzie to wypróżnianie się, a będzie to... Co on tu robi?
Chcę pomóc.
A będzie to wyrzucanie kibla.
Zaprezentuj w ogóle, jak się to robi, bo może ludzie nie wiedzą.
Ludzie nie wiedzą, jaki jest chwyt. Przede wszystkim bardzo ważne jest rozciągnięcie stawu skokowego, bo inaczej nie wyniesiecie kibla w zdrowej pozycji, czyli w takiej, w której tutaj e, nie ma kociego grzbietu. I podnosimy... O kurde, ale ciężki kibel, Piotrek!
A ty źle. A wodę spuściłem?
Tyś go opróżnił? Się leje coś z tego gnoja.
<laughs> No, no.
Coś ty tu zrobił? Durniu jeden.
Coś leje.
Stary dureń nie wylał ksików z kibla.
Tak bardzo. Ja ci przytrzymam windę.
Fe, to tak śmierdzi. To jest, to jest odcinek dość merytoryczny.
Otworzymy?
Troszeczkę możesz otworzyć, no pokaż. Patrz co jest, bo może...
Nie, nie będę otwierał.
Mo, nie, nie, otwórz, pokaż, unboxing, no przecież muszą widzieć.
Nie, jaki obleś, jaki obleśny ten kibel jest.
Syn. Dobra, to już tyle, możesz wyłączyć kamerę, Piotrek.
Pokaż nóżką, jak otwierasz sobie elegancko. Bo to trzeba sobie radzić, jakbyś sam był, co wtedy, no nie?
No tak bym robił właśnie, zawsze jestem sam. Niby mam brata, ale nigdy mi nie pomoże. Leję z gnoja. A się leje z zasrańca pieprzonego. Sukin syn. A teraz, moi drodzy, zapraszam na recenzję książek.
Teraz się ktoś zobaczy, noga w kaolana.
O, <laughs> z kosza wychodzi.
A nie żul. Tu się, tu się zdarzają takie rzeczy na tym osiedlu.
Taki młody tak się zmarnował.
Jak się tu mieszka na przykład.
O, tu to się lało, parę się tu lało to.
Można... No nie może, bo wszystko kopiowali sobie.
Właśnie. Fe, jak śmierdzi sikami znowu. No tu kto siedzi? <laughs>